Pogoń w pierwszej lidze. Jeżeli ktoś w Siedlcach o tym nie wiedział, to po poniedziałkowej mistrzowskiej fecie już wie.
To jest piękna historia, piękny sukces. Mnóstwo kibiców. Nie, trudno mi oszacować, ile tutaj ludzi do nas przyszło, ale to jest wszyscy ludzie związani z Pogonią, z po-, kochający sport, kochający piłkę nożną. Coś pięknego, całe miasto się cieszy, wszyscy się radujemy.
Od poprzedniej miejskiej fety z okazji awansu Pogoni na zaplecze Ekstraklasy minęła dekada. W jej trakcie przeżyć było sporo. Walka o utrzymanie w pierwszej lidze, wspaniałe mecze z faworyzowanymi rywalami, spadek po barażach z Garbarnią Kraków, sześć długich, przeważnie chudych lat w drugiej lidze, amerykański inwestor, groźba upadku spowodowana brakami w klubowej kasie, zmiany i tarcia w zarządzie, w których zasiadali mniej lub bardziej udolni działacze. Uff, działo się sporo. Na szczęście w Puławach burzliwa momentami historia sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego zamknęła się szczęśliwym zakończeniem, awansem i mistrzostwem drugiej ligi. Dwa dni po wygranej na zaprzyjaźnionej puławskiej ziemi M K P Pogoń zorganizował mistrzowską fetę. Epitet mistrzowska w tej sytuacji nie jest ani o cal przesadzony.
Jeden z trenerów powiedział przed sezonem, że awansuje drużyna, która traci najmniej bramek. A my od początku twierdziliśmy, że awansuje drużyna, która strzela najwięcej bramek. I to się jakby zgadzało z naszą koncepcją i myślę, że się potwierdziło, bo Pogoń i Kotwica strzeliły najwięcej bramek. Trzecia jest Polonia Bytom, która być może dołączy do tego grona, więc myślę, że trzeba robić wszystko, żeby więcej strzelać niż, niż tracić i, i my chcieliśmy grać ofensywnie od początku.
Po dziewiętnastej liczna grupa kibiców Pogoni w towarzystwie piłkarzy wyruszyła z parkingu przy ulicy Eugeniusza Wiśniewskiego. Ryk motorów, huk petard i głośny śpiew. W takim enturażu przebiegła droga centralnymi ulicami miasta pod magistrat. Pod urzędem miasta na wszystkich z biało-niebieskimi sercami czekali między innymi prezydent Tomasz Hapunowicz, przewodniczący Rady Miasta Maciej Nowak, prezes ARMS Dariusz Cegiełkowski oraz prezes Pogoni Łukasz Jarkowski.
To jest sukces absolutnie całego klubu. Zawsze klub ma możliwości większe rozwoju, kiedy sukces okre-, osiąga ta pierwsza drużyna, teoretycznie najważniejsza, ale tak naprawdę wszyscy są najważniejsi w klubie. Nie ma dobrej akademii bez, y, dobrej pierwszej drużyny, nie ma pierwszej dobrej drużyny bez dobrej akademii. Taki sukces promieniuje i teraz jest nasza już rola, żeby to wszystko wpływało na rozwój naszego całego klubu.
Wszyscy piłkarze Pogoni i członkowie sztabu zostali przywitani przez licznie zgromadzoną biało-niebieską brać. Głos zabrali trener Marek Brzozowski, kapitan Damian Szuprytowski oraz najlepszy strzelec Cezary Demianiuk.
Wzruszam się, gdy o tym myślę. Wróciliśmy do pierwszej ligi. Też dumą to mnie napiera, że osobiście też udało mi się to zrobić drugi raz. dziesięć lat temu też wywalczyliśmy Awans do pierwszej ligi. Też miałem swoją w tym cegiełkę, ale to jest święto dla całego miasta, dla całego klubu. Jestem dumny jako siedlczanin, wychowanek, że wracamy do pierwszej ligi i tam jest nasze miejsce.
Piłkarze kapitalnie bawili i cieszyli się wspólnie z kibicami. Były śpiewy, wspólne fotografie, autografy, ale też śmiałe zapowiedzi niespodzianek na poziomie pierwszej ligi.
Bojaźni nie może być żadnej nigdy po, po, w sporcie. Natomiast respekt oczywiście dla przeciwników, wiemy, my tam wchodzimy do ligi mocniejszej, ale w nas jest ogromna siła. To, to co my pokazaliśmy w tym sezonie, to właśnie charakterem, myślę, wygraliśmy tą ligę. Jesteśmy pełni optymizmu w pierwszej lidze.
No, myślę, że my sobie sam, sami ten smak e, podkręciliśmy w końcówce, bo przez cały sezon nie mieliśmy tak naprawdę żadnego kryzysu, żeby, żeby przegrywać mecz po meczu. Stało się to na koniec sezonu, ale tak jak to się zdarzało wcześniej, podnieśliśmy się, pokazaliśmy charakter, ale przede wszystkim mm, drużyna zagrała bardzo konsekwentnie i w stu procentach plan zrealizowała i tutaj tym pokazaliśmy, że w trudnych momentach będziemy się podnosić i to jest dobry prognostyk też na, na to, co czeka nas w pierwszej lidze, czyli ta poprzeczka o wiele wyżej.